Majka, masz słuch muzyczny?
Myślę, że tak.
A łatwo zapamiętujesz piosenki?
Tak. I bardzo łatwo uczy się tekstu, co właśnie ten program mi też uświadomił.
Bo mam pewien problem.
O ludzie, tylko nie jakieś zadanie dla mnie.
Nie, ja mam właśnie problem.
Tak? A jaki masz problem? Ja pomogę ci.
<laughs> No właśnie, dlatego chciałem się zwrócić o pomoc do ciebie. Nie znam tytułu takiej piosenki, która siedzi mi w głowie od 3 dni. Ja ci zanucę,
<laughs> To jest podchwytliwe, ja to wiem już.
a ty może będziesz znała.
Dawaj.
Ale naprawdę, nie wiem, jak ona się nazywa.
No wiadomo.
Jesteś gotowa? Ale chcesz rozbieg, czy nie? Czy od razu na grubo?
<laughs> Tak, dawaj rozbieg, żeby nie było skichy.
Dobra. Na, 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 na. No to jest taki początkowy. Czy masz naprawdę ten słuch? Sprawdzam. Nie znasz tego? Dobra, to może coś innego. Może pójdzie ci łatwiej. Na, na, na. Na, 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 na.
Posłuchaj, ale to, czy ja mam słuch, to jest jedno, a to, czy dana osoba prawidłowo śpiewa albo nuci, to jest drugie.
A co to jest? Na, na, na. Na, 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 na. On, <laughs> o pani.
No to o pani.
Znasz?
Znam.
Lubisz?
Znam.
<laughs> A to znasz? <laughs> Nie zna repertuaru swojego byłego męża. Dziękuję bardzo.
A to wszystkie było jego?
Nie, pierwsze było Niech żyje bal.
No to chciałam to powiedzieć, tylko mówię, kurczę, nie powiem, żebym na głupka nie wyszła. <laughs> Ale tak myślałam.
<laughs> Dziękujemy.